Pod niecodziennym tytułem. To oni odpowiadają za wzrost cen. Czy Polska pod rządami Prawa i Sprawiedliwości zmierza w kierunku Zimbabwe czy Wenezueli? Uczestnikami dzisiejszej konferencji jest pan Witold Tumanowicz, pan poseł Jakub Kulesza i pan poseł Grzegorz Braun. Będą również wręczane prezenty dla posłów Prawa i Sprawiedliwości, dlatego zachęcamy Państwa do pozostania z nami do końca. Jako pierwszy głos zabierze pan Witold Tumanowicz, członek Rady Liderów Konfederacji i Zarządu Ruchu Narodowego.
Konfederacja od samego początku mówiła, do czego doprowadzą katastrofalne rządy Prawa i Sprawiedliwości. Przy każdym głosowaniu kolejnych podatków, nowych podatków, przy każdym głosowaniu rozdawnictwa, dopłaty do telewizora i innych bredni, które wprowadzał rząd Prawa i Sprawiedliwości, mówiliśmy, że to spowoduje inflację. Mówiliśmy, ostrzegaliśmy i głosowaliśmy przeciw tym rozwiązaniom. Teraz, kiedy mamy do czynienia z tą ogromną inflacją, oczywiście rząd Prawa i Sprawiedliwości i Solidarnej Polski zrzuca odpowiedzialność na to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, zrzuca odpowiedzialność na opozycję, a prawda jest taka, że inflacja już szalała jeszcze przed wybuchem wojny na Ukrainie. Oprócz tego rządy Prawa i Sprawiedliwości bardzo często przy podnoszeniu różnego rodzaju danin, przy wprowadzaniu nowych podatków mieli do dyspozycji posłów także lewicy. Jedna nawet posłanka, posłanka Pawłowska, przepisała się do klubu PiS i jest obecnie właśnie w tymże klubie i głosuje za tymi wszystkimi szkodliwymi dla gospodarki, dla Polski rozwiązaniami. O tych rozwiązaniach opowie
Jakub Kulesza,
Jakub Kulesza.
przewodniczący Koła Parlamentarnego Konfederacja.
Szanowni Państwo, cały czas mierzymy się z pytaniem, skąd się wzięła inflacja, kto za nią odpowiada. Premier Mateusz Morawiecki kłamie, jakoby za inflację w całości odpowiadał Władimir Putin. Doszło do tego, że nawet na spotkaniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego poprosił nas, przedstawicieli opozycji, byśmy nie zrzucali na nich winy, tylko zrzucali winę na Władimira Putina. Prawda jest taka, że inflacja wynika przede wszystkim z polityki gospodarczej prowadzonej od lat przez Prawo i Sprawiedliwość. Ciągłe zwiększanie wydatków publicznych, ciągłe zwiększanie podatków, nakładanie nowych podatków. Już 53 nowe podatki, zwiększenia podatków, nowe opłaty przez ostatnie 7 lat zostały nałożone. No i przede wszystkim to, co się dzieje od końca 2019 roku, to znaczy Narodowy Bank Polski prowadzi politykę tak zwanego luzowania ilościowego, czyli dodrukowania pieniędzy, emitowania czy drukowania pieniędzy, za które kupowane są obligacje różnych instytucji, takie jak PFR i BGK, które później po prostu te pieniądze rozrzucają z helikopterów.
Tak to wyglądało. Widać to było po współczynnikach inflacji już w styczniu 2020 roku, czyli jeszcze przed stanem epidemii, inflacja sięgnęła 4,7%, czyli dużo powyżej celu stabilizacji, jaki narzucił sobie NBP, a w styczniu 2022 roku już była powyżej 9%. W związku z tym, że wojna wybuchła dopiero w lutym, ciężko jest o inflację oskarżać Władimira Putina. Winni są znani, mają biuro tutaj za nami. Są to posłowie Prawa i Sprawiedliwości, ale nie tylko, także posłowie Lewicy, którzy często albo popierali podwyżki podatków, albo popierali taką politykę rozdawnictwa, popierając różne programy zwiększające wydatki publiczne, albo wprost przepisywali się z Lewicy do Prawa i Sprawiedliwości, jak posłanka Pawłowska. Zebraliśmy głosowania posłów lokalnych Lubelszczyzny, mamy ich wymienionych na tablicach wybranych i wychodzi nam, że nie tylko poparli Mateusza Morawieckiego, który prowadzi taką, a nie inną politykę gospodarczą, nie tylko wybrali Adama Glapińskiego, który prowadził taką, a nie inną politykę monetarną, bardzo proinflacyjną, ale także popierali wszelkie wydatki publiczne i podatki, które bezpośrednio na inflację wpłynęły. Mamy tutaj dla tych posłów prezent. Dostali ci posłowie już jedną książkę 2 lata temu od Instytutu Misesa. Dzisiaj wręczymy kolejną książkę, może się uda. O tych książkach, o tym właśnie tej podstawie ekonomicznej opowie pan poseł Grzegorz Braun, członek Rady Liderów Konfederacji.
Tak, bo ja tu robię za belfra z moimi skłonnościami, szanowni państwo, szczęść Boże wszystkim uczonym, małym i wielkim. Wspiera nas tutaj lubelska profesura, pan profesor Piotrowski, pan profesor Zajączkowski. No i z tego powodu ośmielamy się proponować po prostu autokorepetycję posłom PiS, gdyż gdyby prawdą było, co próbuje wmówić politykom i opinii publicznej premier Morawiecki, to Włodzimierz Putin powinien odbierać Nagrodę Nobla z ekonomii, a może i z fizyki kwantowej za zakrzywienie czasoprzestrzeni, gdyż działaniami z roku 2022 miałby wpłynąć na nakręcenie inflacji już w roku 2021. No, lekcji z fizyki kwantowej nie proponujemy, proponujemy ekonomię w jednej lekcji. To taka klasyczna pozycja. Jak wspomniał pan poseł przewodniczący Kulesza, zdaje się, że posłowie PiS-u mieli szansę mieć tę książkę już w rękach, a może się gdzieś zawieruszyła.
Wszyscy dostali.
Poczta Polska w ferworze przygotowań do wyborów kopertowych może gdzieś nie doniosła jednej przesyłki akurat w Lublinie, więc to byłaby ekonomia w jednej lekcji. Polecamy. A tu, szanowni państwo, mit przedsiębiorczego państwa. To jest książka demaskatorska i ona, można powiedzieć, W sposób przystępny i zwięzły. Ona obala mit, którego wyznawcą jest nie kto inny, a właśnie Mateusz Morawiecki, ponieważ ta książka to jest rozprawa z mitem skonstruowanym w książce, którą Mateusz Morawiecki zachwalał, napisał do niej przedmowę. Otóż tutaj dwóch poczciwych uczonych ekonomistów, popularyzatorów ekonomii dla każdego z tym mitem się rozprawia. A więc mit przedsiębiorczego państwa. Państwo zgoła niczego, szanowni państwo, nie tworzy, tworzą przedsiębiorcy, którym państwo może i powinno gwarantować bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo, równy dostęp do rynku, swobodę działania, a nie przeszkadzać. Tym powinno się zajmować państwo, no ale nie zajmuje się, jak wykrył nasz kolega kołowy, klubowy Artur Dziambor. Spółki Skarbu Państwa to nie tylko jest KGHM, nie tylko jakieś, że tak powiem, poważne przemysły, ale na przykład jakaś fabryka butów. Tym również zajmuje się państwo. Zajmuje się szyciem butów. To już inna lektura o Janku, czy raczej Mateuszku, co psom szył buty, to także polecamy. Zapraszamy na spotkanie. Przypomnijmy, o godzinie 18:00. Adres, panie przewodniczący?
Tak, o godzinie 18 zapraszamy na spotkanie, także w gronie naszych trzech liderów.
Targi Lublin.
Targi Lublin, także znane miejsce, łatwo dojechać, zaparkować, pomimo remontów dróg, także serdecznie zapraszamy na spotkanie otwarte, każdy będzie mógł.
Targi Lublin. Targi Lublin. A teraz co? Polecimy tę lekturę.
To są książki wydane przez Instytut Misesa i uwaga, Instytut Misesa wysłał tą książkę każdemu polskiemu posłowi i każdy polski poseł mógł się z tą książką zapoznać.
Proszę, polecamy, każdemu polecamy.
To jest mój egzemplarz, nie będziemy po raz kolejny wręczać posłom PiSu, bo albo się już z tą książką zapoznali
Albo nie zrozumieli mimo wszystko.
i nie zrozumieli, albo zrozumieli i nic sobie z tego nie zrobili. Ale tą książkę wręczymy posłom Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ jest to książka, która może uświadomi im, jak szkodliwa jest polityka gospodarcza PiSu.
Solą...
Henry Hazlitt. Henry Hazlitt.
Proszę pana, niezwłocznie po zakończeniu konferencji prasowej udostępnię panu egzemplarz do wglądu i oglądu.
Także idziemy do biura PiSu wręczyć ten oto prezent.
Solą polskiej ziemi są misie, mali i średni przedsiębiorcy. I tych właśnie władza, rząd Mateusza Morawieckiego tępi najzacieklej, chcąc doprowadzić do tego, żebyśmy Byli wszyscy na etacie, albo w korporacji, albo w administracji, a Konfederacja występuje konsekwentnie w obronie wolnej polskiej przedsiębiorczości.
Czy mają...
Jesteśmy jedynym kołem poselskim, które nie poparło ani jednej z podwyżek podatków, kilkudziesięciu podwyżek podatków jawnych i ukrytych w tej kadencji. Konfederacja tego nie popiera, bo Konfederacja nie popiera nakręcania spirali inflacyjnej.
Czy mają Państwo pytania, zanim przejdziemy z prezentami do biura PiSu? Pytam dziennikarzy. Proszę bardzo, wyślę panu link do sklepu Instytutu Misesa, można
Proszę pana, pan zerknie,
Proszę
zakupić.
proszę pana.
bardzo.
Pan zerknie.
Proszę. Proszę, można przejrzeć.
Tak. Dobrze, to dziękuję bardzo i zapraszamy, jeżeli ktoś chciałby nagrać.
Proszę bardzo.
Mamy nadzieję, że kogoś w biurze PiSu zastaniemy, komu będziemy mogli przekazać ten podarunek.
Do zobaczenia na spotkaniu o